Ludzie często pytają mnie: Bartek, na jakie studia mam iść? Skąd mam kurwa wiedzieć? Ja nawet nie jestem Bartek, ale tutaj moja lista top pięć najgorszych kierunków studiów. Zapraszam! Źródło, padłem na to dziesięć minut temu, a zażalenia zapraszam na chuj mnie to obchodzi małpa gmail kropka com. Lecimy!
Ponownie przypomnę, że jeśli jesteś jakimś jebanym bakłażanem, który nie rozumie znaczenia fikcji literackiej, to wykurwiaj na śmietnik.
A nasze top pięć zaczynamy jakże pięknym kierunkiem. Mowa oczywiście o filologii i o jej pięknych językach. Masz nadzieję, że będziesz zgłębiać arcydzieła literatury, analizować struktury językowe. O Jezu, jak to pięknie brzmi. Mam nadzieję, że zostanę wybitnym tłumaczem. A w rzeczywistości poprawiasz błędy ortograficzne w mailach szefa i tłumaczysz w menu restauracji ziomka. Po czterech latach czytania Szekspira od tyłu masz nadzieję, że będziesz mógł mieć jakiekolwiek oczekiwania względem pracodawców, jeśli chodzi o wypłatę. Jednak okazuje się, że najwięcej dostajesz ucząc gówniaków angielskiego, bo jakiekolwiek ambitniejsze stanowisko kończy się najniższą krajową.
Hello, how are you? I am under the water.
Dobra, wjeżdżamy w czwóreczkę. Równie szlachetnie brzmiący kierunek. Bezpieczeństwo narodowe.
Obudź się, kurwa, przestań walić konia po kryjomu. Walcz, kurwa, o naszą ojczyznę.
Brzmi jak kierunek dla przyszłych agentów, a w rzeczywistości ochroniarzy z Biedronki. Twoje oczekiwania to nauka strategii wojskowych, cyberbezpieczeństwa, walki z terroryzmem, jednak w rzeczywistości pisząc referat o NATO, rozkminiasz, czy z takim dyplomem będziesz mógł chociaż pracować w administracji albo na recepcji. Jeśli wybrałeś ten kierunek, najczęściej zderzysz się z pytaniami pokroju:
Ej stary, to po tym będziesz w wojsku, co nie?
Ta, może jak mnie wezmą na szeregowego siusiu majtka.
Ty to masz pewnie dostęp do jakichś tajnych informacji.
Ta, Kuba z trzeciej B nasjał do pisuaru.
Zasrałem się w turbinie samolotu.
Ej, a możesz mi załatwić pozwolenie na broń?
Tam za rogiem masz Chińczyka, na podrobioną legitkę może ci sprzeda.
Có chữ thề con cặc đâu mà nói chuyện.
Finalnie uświadamiasz sobie, że zamiast ochrony państwa została ci tylko ochrona szamponów w Rossmannie.
Nasze podium rozpoczyna bardzo odpowiedzialny kierunek, a mianowicie chodzi o stosunki międzynarodowe. I to nie Intercontinental Buyers. Masz nadzieję, że będziesz negocjować pokój na Bliskim Wschodzie, podróżować po świecie i analizować geopolitykę. No to witaj na studiach, które brzmią jak bilet do kariery w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, a w rzeczywistości są biletem do H R-u lub marketingu. Twoje oczekiwania są wygórowane. Będę pracować w O N Z, negocjować pokój na świecie i znać aż pięć języków. W rzeczywistości obsługujesz klientów w korpo i tłumaczysz Niemcowi, jak zrestartować router.
Hallo, ich möchte D DOS-Angriffe auf meinen P C und mein Internet melden.
Piszesz eseje o konflikcie w Syrii, ale nawet nie wiesz, jak znaleźć staż. Pytania typu, czyli będziesz ambasadorem, słyszysz średnio raz na tydzień. Znasz całą historię dyplomacji, ale w pracy potrzebują Excela. W skrócie, studiujesz wielką politykę, a kończysz w obsłudze klienta.
No i wjeżdżamy w miejsce drugie, a tutaj P R oraz marketing, czyli jak sprzedać powietrze i wyglądać na zajętą osobę. Myślisz, że będziesz tworzyć wielkie kampanie, zarządzać wizerunkiem globalnych marek i Organizować eventy dla V I P ów? Nic bardziej mylnego. W rzeczywistości twoja praca to przekonywanie ludzi, że ich życie zmieni się po kupieniu nowego kremu do rąk i odpowiadanie na maile zaczynające się od dzień dobry, proszę o usunięcie mojego komentarza. Twoje oczekiwania to bycie kreatywnym strategiem wymyślającym wiralowe kampanie i współpracującym z wielkimi markami. Jednak w rzeczywistości piszesz posty o promocji jogurtu i walczysz z algorytmem TikToka. Wykresy, strategie, K P I. Brzmi poważnie, ale w praktyce twoja praca to zgadywanie, czy ludzie klikną bardziej w zdjęcie psa czy kawy. Klient chce coś kreatywnego, ale nie za bardzo. A twój największy wróg to Facebook obcinający zasięgi, szef pytający, dlaczego kampania za sto złotych nie osiągnęła dziesięciu milionów wyświetleń. Podsumowując, dostosowujesz komunikację do target group, optymalizujesz engagement rate i analizujesz K P I. A tak po naszemu to wrzucasz memy i sprawdzasz, czy ktokolwiek to kurwa kliknie.
Siema, przyszedłem, bo chłopaki się zajebali w akcji i nie nagrali wstępu do miejsca pierwszego, a naszym top jeden najgorszych kierunków studiów jest zarządzanie.
Idziesz na te studia, bo nie masz za bardzo pomysłu na siebie. Myślisz, że będziesz dyrektorem, liderem, może C E O wielkiej firmy. Po trzech miesiącach wiesz, że twój kierunek to zbiór przypadkowych przedmiotów, a jedyną strategią, jaką poznasz, będzie strategia unikania kolokwiów. Masz nadzieję, że nauczysz się zarządzać ludźmi, budować biznesy, może zostaniesz drugim Elonem Muskiem. W rzeczywistości po pięciu latach jedyne co wiesz, to jak zrobić prezentację w PowerPoincie
You used to call me on my cell phone.
i czym się różni lider transformacyjny od transakcyjnego. Jakby kogokolwiek to kurwa obchodziło. Wkuwasz zarządzanie zasobami ludzkimi, ale nawet nie potrafisz zarządzać własnym czasem. Uczysz się o modelach biznesowych, ale nie wiesz, jak napisać dobre C V. Szef do ciebie, masz zarządzać zespołem, ale ja się na tym nie znam, no to zarządzaj sobą i idź mi zrobić kawę. W skrócie, studiujesz pięć lat, żeby na rozmowie o pracę usłyszeć, mamy jedno wolne miejsce w call center.